Dzisiaj bajka Żuraw Czapla, a zaprasza Was Jan Brzechwa. Piękne przedstawienie damy, wszystkie dzieci zapraszamy.
Myśmy też wystąpić mieli, o nas wszyscy zapomnieli. Żuczek będzie obrażony, a miał w bajce szukać żony.
Dzięki, miła Biedroneczko, chyba będziesz mą żoneczką, boś o bajce pamiętała, wszystkim dzieciom przypomniała.
A ja mam być narratorem i pilnować wszystkich role. Czuwać będę nad całością, aż się wszyscy na mnie złoszczą.
Damy radę, moja miła. Choć Biedronka się wkurzyła, też musiałam się natrudzić, by emocje jej ostudzić.
I dodajmy Mickiewicza. 4 dni już rolę ćwiczę. Niech wystąpi piesek z wilkiem i zabierze małą chwilkę.
Już nie mówcie, chodźcie, gramy, przedstawienie widzom damy.
Zaraz dzieci nas ocenią. Kasia, Krzysio, mały Benio.
Niech kurtyna w górę płynie i bajeczka w świat popłynie.
Niech przyniesie wam radości, w waszych domach też zagości.
Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Skoczył żuk jak polny konik. Z galanterią zdjął melonik i powiada.
Wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę.
Oburzyła się Biedronka.
Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie.
Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka.
Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony.
Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie, wierz mi, więc czym prędzej się pobierzmy.
Czapla piórka swe poprawia.
Nie chcę męża mieć żurawia.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli sobie.
Czy właściwie dobrze robię? Skoro żuraw tak namawia, chyba wyjdę za żurawia.
Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę.
Przyszłam spełnić twe życzenie.
Teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani papla. Żegnam panią, pani czapla.
Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli.
Co za żona. Chyba pójdę i przeproszę.
Włożył czapkę, wdział kalosze i do czapli znowu puka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Chcę się żenić.
Pan? Na męża? Po co pan się nadweręża? Szkoda było pańskiej drogi, drogi panie laskonogi.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli.
Szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośby wciąż ponawia, chyba wyjdę za żurawia.
W piękne piórka się przybrała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie. Jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać się nie mogą.
Jeden bardzo mizerny wilk, skóra, a kości. Myszkując po zamrozkach, kiedy w łapy dmucha, zdybie przypadkiem brysia jegomości, bernardyńskiego karku, sędziowskiego brzucha. Sierść na nim błyszczy, gdyby szmelcowana, podgardle tłuste, zwisłe po kolana.
A, witaj, panie kumie, witaj, panie Brychu, już od lat kopy o was ni widu, ni słychu. Wtedyś był mały kądlik, ale kto nie z postem, prędko zmienia figurę. Jakże służy zdrowie? Niczego, Brysio odpowie. I za grzeczność kiwnął chwostem. Ojoj, niczego. Widać ze wzrostu i tuszy. Co to za łeb? Mój Boże! Choć walić obuchem, a kark jaki, a brzuch jaki. Brzuch, niech mnie porwą sobaki. Jeżeli uczciwszy uszy, wieprza widziałem kiedy z takim brzuchem. Żartuj zdrów, kumie wilku, lecz mówiąc bez żartu, możesz sobie równie wypchać boki. <laughs> A to jak? Kiedyś łaskaw? Ot tak, bez odwłoki. Bory i nory oddawszy czartu i łajdackich po polu wyrzekłszy się świstań, idź między ludzi i na służbę przystań. Lecz w tej służbie co robić? Wilk znowu zapyta. Co robić? Dziecko jesteś. Ot służba wyśmienita. Jedno z drugim nic a nic. Dziedzińca pilnować granic. Przybycie gości szczekaniem głosić. Na pana warknąć, Żyda potarmosić. Pannom pochlebiać ukłonem, sługom wachlować ogonem, a za toż, bracie, niczego nie braknie. Od panów, paniątek, dziewek, okruszyn, kostek, polewek. Słowem, czego dusza łaknie. Pies mówił, a wilk słuchał. Uchem, gębą, nosem. Nie stracił słówka, połknął dyskurs cały. I nad smacznej przyszłości medytując losem już obiecane wietrzył specjały. Wtem patrzy. A to co? Gdzie? O, tu, na karku. Ech, błazeństwo. Cóż przecie, nie widzisz? Oto troszkę przyczesano, bo na noc kładą mi obrożkę, ażebym lepiej pilnował folwarku.
Czy tak piękną wiadomość schował na ostatku? I cóż, wilku, nie idziesz? Co nie, to nie, bratku. Lepszy w wolności kęsek lada jaki, aniźli w niewoli przysmaki. Wziął i drapnąwszy, co miał skoku w łapie, aż dotąd drapie.
Och, jak szybko czas nam leci, trzeba już pożegnać dzieci.
Za niedługo się spotkamy, nowe przedstawienie damy.
Może będzie calineczka albo inna też bajeczka?
Gdyby była pszczółka Maja, to by do Was przyleciała.
Więc żegnajcie jeszcze raz. Miło było spotkać was.